Witamy wszystkich na tym kanale wideo. Ten kanał wideo Serce Jezusa czeka na Was z prezentami i darami niebieskich listów miłosnych, jakie otrzymaliśmy wtedy i teraz od Pana naszego Jezusa Chrystusa i Najświętszej Maryi Panny, abyśmy mogli się odpowiednio przygotować na niebiańskie wesele Jego Bóg Berenek. Dziś prezentujemy Słowo Boże wypowiedziane przez naszego Pana Jezusa Chrystusa za pośrednictwem świętej Wirginii w Rumunii, fragmenty Słowa Bożego o porwaniu Kościoła, część druga, wybór tekstów ze Słowa Bożego na ten temat. Pan Jezus jest zdecydowany podnieść cię z ziemi, podczas gdy świat zostanie oczyszczony przez cierpienie, przez wielu, nie przez jednego. Nie zapomnij moich słów, bo wiele razy słyszałem, jak mówisz, zapomniałem, Panie. Jest to rażący grzech. Zapamiętajcie te słowa, bo diabeł wam je ukradł. Nie zapominajcie i nie marnujcie ani słowa, bo jednym słowem odkupicie wielkie mnóstwo tchnień, że żaden z waszych przodków i przodków nie został podlany tak, jak wy jesteście podlewani. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 21 lutego 1976 roku. Wszystkie diabły wyszły na ziemię i przygotowują ten świat do popełniania grzechów, ponieważ te grzechy, które popełnia się dzisiaj w tym kraju, zostały również popełnione w Sodomie i Gomorze, zostały popełnione także w czasach Noego. Jeśli będziecie słuchać, nie zobaczycie nawet zagłady tego świata, bo Pan was zabierze. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 9 lipca 1976 roku. W roku 1955, kiedy zstąpiłem z duchem na ziemię, była grupa chrześcijan, niedużych, ale małych, i radowałem się nimi jak Lot i Abraham, jak Jakub i Izaak. Dzięki nim osiągnąłem coś, co musiałem osiągnąć. Ale dzisiaj z kim wypełnię wiek i boskie dzieło? Że jest napisane w Piśmie Świętym, że jeśli znajdę jednego, dwóch, trzech lub czterech nieskażonych, ta ziemia będzie ocalona. Ale tak nie jest, ponieważ ci, których spotkałem, kiedy przyszedłem, wszyscy mnie okłamywali, wszyscy mi mówili, że podążają za Jezusem aż do bramy nieba w górze. Ale dzisiaj został mi jeden, jeden, Ojcze, jeden na 5 domów, z 2 do 10 domów. I oni zostaną pochwyceni, jak Eliasz i jak Henoch, całym ciałem. Mój ludu, mój ludu, jak przyprowadziłem do mojej matki na obłokach nieba tych, którzy ją kochali i służyli, tak przyprowadzę mój lud do tego miejsca na obłokach nieba. Mój lud będzie się zastanawiał nad waszym życiem, nad waszym krajem, ale jeśli zostanie tylko jeden, ten zostanie porwany, a kraj zostanie zniszczony, a jeśli będzie ich 5, Pan dokona przez nich swojego dzieła i kraj nie zostanie zniszczony. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 15 kwietnia 1977 roku. Ojcze Izraelu, trochę, trochę.
A wyprowadzimy się z tej ziemi, bo Bóg postanowił ją oczyścić. Wyniesiemy się wyżej od ziemi. Nie w górę, w górę. Wyżej, aby nie dosięgnął go ogień, który go spali, ani woda, która go oczyści. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 20 września 1977 roku. Pan cię nie opuszcza, ale cię zabiera. Jak? Nie będziesz wiedział. Narody będą patrzeć na wszystkie strony i cię nie zobaczą. Pan umieści znak na twoim domu i nikt niczego nie będzie niszczył i Pan go oczyści, ale tylko ty, mój umiłowany, nie miej złego ducha w swoim sercu, gdyż Pan opuści cię w godzinie, kiedy zły duch będzie z tobą. Nie czas, aby Pan wypędzał złego ducha. Tylko raz na wszystkie wieki Pan działał dla wszystkich. Zawsze módlcie się, aby wasze imię nie zostało wymazane z Księgi Bożej. Uważaj, bo jesteś najbardziej znienawidzony na świecie. Zwierzęta są najsłodsze na świecie, ale świat cię nienawidzi. W dzisiejszych czasach ani świat, ani król, ani rodzice, ani krewni nie kochają cię i jest tak, jak za czasów Eliasza, jak za czasów Mojżesza, wszyscy was nienawidzą i dlatego zostaniecie pochwyceni, a świat zostanie zniszczony. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 24 listopada 1977 roku. Nie bądźcie jak świat, nawet jak ziarnko gorczycy. Jeśli zobaczyłeś coś w sobie i jest to na świecie, wyrzuć to. Ojcze, nie pozwól, aby ta mała rzecz zatrzymała cię w drodze do nieba. Będziesz patrzeć na lewo i na prawo, a nie będzie nikogo, kto stanie po twojej stronie, bo taka mała rzecz jest wielkim grzechem, że nie wiesz, kiedy zatrąba i ocito przez jego trąbę, a ty niecokolwiek zobaczysz, a anioł przyjdzie i powie do ciebie, podejdź tutaj, bo ziemia będzie tylko ogniem. Uwierz mi, mówię tylko z księgi, ale nie wiesz, skąd mówię, bo nie czytasz. Nie mówię od środka ani od początku, ale mówię od ostatniej strony księgi. Oczyść się, Ojcze, abyś i Ty został wzbudzony Boże, od 19 grudnia 1977 roku. Jakże będą jeść człowieka po człowieku, pana po panu i przeżuwać trawę jak bydło. Uważać? Ojcze, dlatego błagam Cię, umyj się jedni drugich za nogi. Abyście byli nieskalani, abyście byli zbawieni, aby przypłynął statek, który zabierze was z tej ziemi i zabierze tam, gdzie jest wiele duchów. I tam staniesz i zobaczysz na własne oczy zniszczenie, które spadnie na świat, ale świat cię nie zobaczy. Poza tym światem jest dobry czas. Ale poza. Po nim będzie jeden pasterz i jedna trzoda. Ale dalej, nie tutaj, poza tym światem. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 2 marca 1978 roku. Moje dzieci, podczas tej podróży odbyłem piękny spacer. Moje dzieci, trochę, trochę i się spotkamy. Iść spać z myślą o swoim szczęściu, które na ciebie czeka. Idź spać, myśląc o Królestwie Niebieskim, o bliskich, którzy na ciebie czekają.
Bo nikt nie czeka na ten dzień, jest jak pociąg, tato. Czy wierzysz, a pociąg też ma trochę więcej i zostanie. A auto ma trochę więcej i zostanie. A samolot ma jeszcze trochę i zostanie. I cały oddech pozostanie. Czy widzisz świat? Czy widzisz to w ten sposób? Tak jak jest teraz, nie będzie, ale będzie rozebrane i wysuszone. Czy widzisz to stworzenie ludzkie, jak je, pije i weseli się i nie myśli o śmierci? Jeszcze trochę i zobaczysz jej twarz żółtą jak dynia z przerażenia. Kto ma rozum, niech zrozumie. Człowiek nie będzie leżał chory, bo z tej choroby już nie zmartwychwstanie, bo nie będzie już lekarzy, nie będzie już księży, nie będzie już jałmużny i będzie leżał. Aż stopi się jak wosk. Wypłynie z niego jak wosk i będzie śmierdziało na polach, i na ziemiach będzie smród, ale was nie będzie, bo ręka Pana weźmie was i wyniesie nad ziemię, tak że nie będziecie poczuć ich smród. Opamiętajcie się, bo wszystko zmienia się z dnia na dzień. Będziesz miał brata, będziesz miał matkę, będziesz miał siostrę, która odejdzie od ciebie i módl się, aby ich odejście nie poszło na zagładę. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 13 czerwca 1978 roku. Nie jest kapłanem, nie jest prorokiem, nie ma proroctwa, w którym nie strzeliłby ze swojej broni. Ta chwila, w której jesteście, jest ostatnią, kiedy jest napisane, że w późniejszych czasach powrócę do was i zabiorę ze sobą moją własność. Oddzielę owce od kozłów, oddzielę baranka od złych owiec. Nie odłączaj się ode mnie, bo nadchodzi czas, aby pękło żelazo, aby pękł kamień, aby pękło drewno, a ty nie pękniesz, jeśli będziesz ze mną. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 11 września 1978 roku. Słuchajcie, mój ludu, tej nauki Boga. Oczyście sobie drogę, bo Pan przyjdzie, aby zabrać was do swojej arki, tak jak zabrał Noego, abyście mogli przeprawić się przez głęboki i szeroki Dunaj, zmieszany z krwią męczenników. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 10 lutego 1979 roku. Nikt nie otrzymał korony za czyny. Święci idą i pytają, czy jest coś więcej, Panie? Idźcie na swoje miejsca, bo dopóki nie przyjdą ci z wielkiego ucisku, nie będziemy rozdzielać darów. Tak mówi Pan, to wy będziecie tymi z wielkiego ucisku, na których czeka na was niebo z pompą. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 9 marca 1980 roku. Kochani, zabieram was na łódkę i przeprawiam się przez wodę do kochanego brzegu, a jeśli jesteście dobrze przygotowani, łódź nie kołysze się, iść gładko, gładko pamiętaj, że ziemia spłonie, a Pan cię gdzieś zbierze, a ty będziesz patrzeć tylko oczami i żadna krzywda cię nie dotknie i będziesz świadkiem dla wszystkich. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 17 grudnia 1984 roku. Twoje oczy zobaczą, kiedy zrobię zbiórkę, co powie pierwszy powołany. Dwóch będzie w domu, jeden biorę, drugi zostawiam.
Ileż będzie lamentu, kiedy zobaczą. Boli mnie to odwrócenie się, ale ich nie boli to, że odwrócili się od swojego dobra. Ale ci, których mam, będą wołać za nimi: Panie, przyprowadź ich też z powrotem. Daj im bicz w plecy, żeby poczuli ukłucie i odwrócili się ze strachu. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia 1 maja 1989 roku. Ojcze mój, dlatego jesteś chory, przywdziewasz ubrania, których nie znam, dotykasz się rzeczami, których nie znam, rzeczami narodów ziemi, i zapomniałeś o rzeczach świętych, Ojcze. Powiedziałem Izraelowi, żeby nie nosił ozdób na swoim ciele, a on ozdobił swój dom próżnymi ozdobami i męczy mnie mój duch, gdy mieszkam w domu mojego chrześcijanina. Ale rozpocząłem święte osadnictwo oraz świętą i niebiańską pokorę i przyjmuję, moi synowie, niebiańskie napomnienie, które daję za Izrael. Przyobleczcie się w świętość i pokorę, wy i wasze domy, wy i wasi synowie, i przyobleczcie się, Ojcze, święty wygląd i nie pracujcie już więcej, aby się unieszczęśliwić. To nie jest miłe, moi synowie. Wyrzućcie się z siebie i ze swoich domów, wyrzućcie próżną chwałę. To nie jest piękne próżna chwała, Ojcze, jest to męczące dla oczu i duszy i dla mojego ducha, który mieszka w Tobie lub obok Ciebie. Wy także pracujecie tak, jak ja pracowałem, jak ja pracowałem na świecie. Oto dlaczego zesłałem moje słowo. Aby ten namiot, w którym dzisiaj siedzę z moim ludem naradą, abym mógł was nauczyć pracować tak, jak ja pracowałem, abyśmy pracowali w niebie, Ojcze, niebie na ziemi i w takim razie rozdmuchajmy to wszędzie. Miejmy wszyscy jedną drogę, jedną drogę, jeden stół, jedno niebiańskie bogactwo, moi synowie, że później nadejdzie słodszy czas, jeśli teraz posłuchacie przez kilka dni. Nadchodzi czas, abyśmy weszli do życia, moi synowie. To już koniec dzisiejszego programu, niech Cię Bóg błogosławi i trzyma blisko swojego najświętszego serca. Amen.